Pamiętajcie, nigdy nie wierzcie PiSowi, bo PiS to są złodzieje i pachołki Rosji. Oni zawsze będą mówili, że Tusk to jest ten Niemiec, on kradł, a oni im pieniądze dali, dali im 100 złotych. Są wszystko kłamstwa, są wszystko oszustwa. Oni sobie tylko dali 600 miliardów złotych. No. Dworczyk 191 milionów w ciągu roku wypierdolił z KPRM-u sobie do kieszeni. 191 baniek, no. I tam tak każdy po 200 baniek sobie kosił, no. Po 200 milionów sobie kosili średnio, no. Szumowski to tam prawie miliard zahaczył, no. O Obajtku nie mówię, bo to jest już miliarder, no. No. Rosjanie im z molów wypłacają, oni tam płacą jakieś 60 milionów z komisji wyborczej, że jakieś zrzutki muszą robić, jak oni mają miliardy podkładane. No ludzie, no błagam was, no. Już takie bzdury, no. I co? Oni nawet na 500 plus nie głosowali. No, tylko dopiero jak Schetyna zagłosował, <clears throat> to oni się wzięli, żeby nie było, że to Platformy program. Więc szybko sobie przykleili. 800 plus Tusk powiedział, że wprowadzi, to szybko oni zrobili. Ale tak dopiero tu, za Tuska weszło, więc to jest Tuska program 800 plus, no. A sobie tylko robili kampanię wyborczą. Są złodzieje i oszuści. Nic im nie wierzcie. Złodzieje i oszuści. Nic wam nie dali. Co wam dali? 100 złotych wam dali, a milion zabrali, no. No. Emerytury wam obniżyli. 9% podatek wprowadzili, żeby w chuja was zrobić, nazwali to jakąś składką zdrowotną, mogli nazwać to nawet dupą kaczora Donalda i co z tego, no. Wprowadzili 9% podatek i zabrali wam 15, 16, 17, 18, 19, 20 emeryturę. A dali wam jakieś ochłapy 13, 14, no. No ludzie, no trochę kurwa mózgu, no policzcie sobie to sami. Państwo nic nie zbudowali, zero inwestycji, no. No. Tylko złodziejstwo i kurestwo się zrobiło w tym kraju. Z Unii Europejskiej nas mieli wywalić, no. A w Rosji co mówią? Że Ukraina ich zaatakowała, a nie oni. I tak samo wam PiS będzie mówił, że to oni są zaatakowani. No. PiS to jest zawsze złodziejstwo i oszustwo. Dla zasady zapamiętajcie to, żeby nie wchodzić w szczegóły, bo to co by nie powiedzieli, zawsze będzie kłamstwem. Pozdrawiam.